Siemaneczko ludziki, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie, ja, czyli Los Audiologos, w kolejnym, moi drodzy, odcinku Śmieszne historie ze szkoły, no wiadomo. Gitarka, moi drodzy, i bez przedłużania lecimy z odcineczkiem, co nie, co tak. Pora już, więc ze mną chodź, odwiedzimy szkolny ląd z gangiem miśków i audiologiem, który zaszczyci was monologiem dziś. Słuchajcie, kochani, lecimy z bardzo, no myślę, że śmieszną historią tak naprawdę do nauczyciela. Słuchajcie, moi drodzy, tego. W technikum opowiadałem wam, że miałem ogólnie w poprzednich historiach, że miałem kumpelę, która była pankówą, tak, ta, która rzucała telefonami w głowy, oraz ziomka, który również był punkiem i miał loczki. No i sobie siedzimy, moi drodzy, na angielskim, niby wszystko elegancko. Koleś w ogóle z angielskiego był zarąbiście śmieszny, no bo miał zeza rozbieżnego. Ja nie umiem tego zrobić, więc wam to po prostu tego nie pokażę. I nie miał totalnie siły przybicia. Był mały, garbaty, taki no śmieszny, łysy, no, wyglądał jak zgredek, ale ogólnie był mega, mega, mega spoko nauczycielem. <laughs> Pamiętam w ogóle jak na maturze, taka jeszcze śmieszna historia tak off-topowo. Przychodzę na maturę z angielskiego, otwieram drzwi, patrzę, a tam siedzi ten koleś, nie? <laughs> W komisji. No i tam mówię, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, koleś mnie zobaczył, cały uśmiechnięty, od razu on był śmieszny, jak się uśmiechał, to mu dosłownie cała głowa się cieszyła, tam hello, yeah, i tak dalej, nie? I pamiętam, że jak była matura, to tam były takie obrazki, nie? Trzy obrazki, jedno trzeba było zostawić, a dwa, znaczy jeden trzeba było wybrać, a kilka odrzucić i powiedzieć dlaczego, nie? No i tak patrzę, no mam cztery jakieś domki do wyboru, no to mówię sobie, no dobra, no to sobie wybieram ten domek, akurat był jakiś tam w górach, no to powiedziałem, że no wybieram ten domek, no bo ogólnie lubię świeże powietrze, lubię tam survival, chodzić do lasu i tak dalej, i tak dalej, więc bym miał blisko i zarąbiście. I tak odrzucam te domki, no i co możesz powiedzieć na temat domku, który masz odrzucić, co nie? No więc powiedziałem tam, że jeden odrzucam, bo jest w centrum miasta, więc tak, no nie za bardzo lubię centrum miasta, tam śmierdzi i tak dalej. Drugi, bo coś tam. I trzeci, kochani, autentycznie wyglądał jak gówno. I pierwsze, co mi przyszło do głowy, i na maturze z angielskiego, kochani, pierwsze, co powiedziałem, no to po prostu powiedziałem, odrzucam ten domek, bo wygląda jak gówno, nie? <laughs> Nauczyciele momentalnie spod tych, kurde, gazet, to znaczy cała komisja spod tych gazet, what? Mój nauczyciel go tak też, what? I pompa, totalną pompę zawalił. No ale przynajmniej mieli lepsze rozpoczęcie dnia, a z matury z angielskiego dostałem chyba dziewięćdziesiąt dziewięć, jakieś takie, kurde, śmieszne procenty. E, dobra, jednak moi drodzy, siedzimy u gościa na angielskim, jeszcze przed maturą, tam była, nie wiem, trzecia klasa czy coś ten deseń. No i ziomek rzuca pytanie. No to teraz mi powiedzcie, kto jest prezydentem Ameryki. Wszyscy go znali, no bo nie za bardzo go ludzie słuchali, ale no dzięki niemu tak naprawdę znam angielski, lubiłem gościa słuchać. I koleś powtórzył to pytanie. Kto jest prezydentem? I ja tak momentalnie coś zaskoczyło we mnie. Popatrzyłem na moją kumpelę Pankówę, na kumpla Panka, oni na mnie i na cały głos. Dża jest prezydentem, Dża jest kierownikiem, Dżadża jest trenerem, ja jestem jego zawodnikiem, oj. <laughs> Kościowi ze zdziwienia się oczy wyprostowały. <laughs> No, więc moi drodzy, to jest pierwsza śmieszna historia. Druga historia, podstawówka. Wygrzebałem to sobie z podstawówki. Kiedyś pamiętam, no co mogą wymyślić dzieciaki w podstawówce, czy tam w gimnazjum, nawet nie wiem, no jednym słowem, jeden pasek. Wymyśliliśmy z kumplem, że będziemy się ścigać po schodach. Kto pierwszy będzie na dole? No i spoko, nie? Lecimy z trzeciego piętra chyba. Biegniemy, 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 biegniemy. I w pewnym momencie mi się noga pośliznęła. I się wypierdzieliłem. Idealnie na kolana. I żeby było, kochani, jeszcze śmieszniej, to na tych kolanach zacząłem sunąć po schodach. I nie sunąłem tylko do końca, tylko jakimś dziwnym trafem złapałem się za tą barierkę i po prostu sru, zakręciłem i w dół. Kumpel jak usłyszał rumor, się zatrzymał, a ja go na tych kolanach wyprzedziłem. No i na kolanach zjechałem, no trochę tych pięter, ale powiem wam szczerze, że nie wiem jakim cudem mnie później kolana nie bolały. Więc tak, moi drodzy, jednym słowem wygrałem wyścig poprzez zjazd na kolanach ze schodów. <laughs> No nauczyciele byli nieźle zdziwieni. Oj, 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 oj. Dobra, kolejni, moi drodzy. Historia będzie, ale historia, którą opowiedział mi mój szef, który chodzi do tej samej szkoły, który chodzi do tej samej klasy, znaczy do tej samej, no w sumie tak, do tej samej klasy, tylko że kilkadziesiąt lat wcześniej i miał tą samą wychowawczynię co ja, więc faktycznie ona była po prostu nieśmiertelna, co nie? Co tak. No i moi drodzy, mój szef też nie był zbyt grzeczny. <laughs> I kiedyś siedzą sobie w sali i tak patrzy na ścianę, a tam pełno kabli jakiś idzie, nie? Tak mu patrzy na swojego kumpla. Ty, nudy na lekcji, nie? No tak kumpel patrzy, no w sumie nudy. To dawaj tnij te kable. Mówi, co ty gadasz? Przetnij jeden, zobaczy, czy coś się stanie. Przeciął jeden kabel. Mówi, dobra, poczekaj, pójdę do ubikacji, siku tam niby coś, zobaczę, czy coś wywaliło w szkole, nie? Wyszedł z sali, poszedł do kibelka, tak, tak naprawdę no do kibla, poszedł, po prostu poleciał po piętrach, pozapalał światła, nie no, wszystko działa. Łe, nuda totalna, totalna nuda. Wrócił. Patrzy na kumpla. Tnij wszystkie! I bez kitu przecięli wszystkie kable, a okazało się, że te wszystkie kable jakimś dziwnym trafem szły do wszystkich świateł w salach. One były jeszcze rozdzielnikami gdzieś tam indziej i pozbawili całą szkołę prądu. Więc jednym słowem, moi drodzy, moja pierwsza historia z gównianą powodzią nie jest jedyną tragedią, albo raczej katastrofą, jaką przeżyła moja była szkoła. E, dobra, kolejna historia. O, <laughs> miałem w technikum ziomka. I to był bardzo wkurzający ziomek. Na pewno każdy, moi drodzy, w klasie, albo i nie, ma kujona. Tylko o ile sami kujoni nie są jacyś tam straszni, no bo no, uczą się więcej, no okej, no szacunek, macie czas do nauki, wielki respekt ode mnie. Ale to był kujon w takim stylu, że on poszedł do technikum i co chwilę gadał: no, ja będę szedł na studia, to mi te przedmioty techniczne w ogóle nie są potrzebne. Ja nie muszę słuchać nauczycieli z tych technicznych przedmiotów, bo ja idę na studia. Ja idę na studia, ja idę na studia. Ja pierdzielę, no.
Największa pierdoła, nie? Żeby było śmieszniej, <laughs> żeby było śmieszniej, kochani, kilka lat później spotkałem go w McDonaldzie na kasie, nie?
Do McDonald's wpadłem dosłownie na chwilę. No a teraz mówią do mnie:
<laughs> Więc tak poszedł na te studia. Wielkim prawnikiem chciał być, nie? Eja. No i moi drodzy, <laughs> kurde blade. Moi drodzy, był czas matury. Był sobie czas matury, wszyscy tam już napisali tą maturę i tak dalej. I były już te wyniki. I dobrze wiecie, że ja, moi drodzy, kolegowałem się z punkiem, który bardzo lubił gwizdać, choć nie umiał. No i on ogólnie był średnim uczniem, no nie oszukujmy się, no. Nie był wybitnym, nie był kujonem, tak? No razem ze mną niejedną wychyliliśmy <laughs> za szkołą. No i patrzymy sobie na te wyniki i patrzymy, ten kujon tak podchodzi do tablicy, patrzy i zbladł, totalnie zbladł. My tak podchodzimy, co jest? Ten mówi, nawet nic nie powiedział, tylko przekleństwa jakieś, odwrócił się na pięcie, poszedł. My tam beka totalnie z typa, nie? O co mu chodzi? Patrzymy na wyniki z matur. Z lekko czerwonymi oczami. Patrzymy na te wyniki z matur, a mój ziomek punk miał więcej punktów, więcej procent z matematyki niż ten cały kujonek, który przez kilka lat zachrzaniał i mówił, że ja idę na studia, jestem wybitny, ja muszę być najlepszy. A Jezus Maria. Nie wiem nawet, co on teraz robi, ale chyba wydaje hamburgery. Więc dlatego, no, nigdy, kochani, nie wiecie, co was spotka w życiu. Niech będzie. Kolejna historia, gdzie to tak naprawdę nauczyciel wykazał się być hardcorem.
Jestem hardcorem.
Stoimy sobie na palarni. Zimno jak nie wiem co. Wszystko elegancko. I nagle drzwi się otwierają. Nauczyciel od W F u wtyka łeb i do mojego ziomka. Ty, stary, daj trzy buchy i śmigam dalej na W F. Kumpel tak patrzy, niczego się nie spodziewał. Mówi, spoko, nie ma problemu. Daje nauczycielowi od W F u szlugę. <laughs> I w tym momencie nauczyciel od W F u bierze tą szlugę, wali o ziemię, przygniata. Będziesz zdrowszy, nie pal. I sobie poszedł i uciekł. Dosłownie normalnie, moi drodzy, spierdzielił. My tak patrzymy. No ale <laughs> ten nauczyciel od W F u naprawdę był spoko. Był w miarę młody i ćwiczył sztuki walki. No faktycznie. I był faktycznie spoko. To jest ten sam nauczyciel, moi drodzy, który gdzieś tam się pojawił w historii, jak mój ziomek pierwszy raz elektryka, bucha z elektryka wziął w szkole i go przyłapał. Tak to, kochani, właśnie było. Ojejku. Mam tu, moi drodzy, jeszcze wprawdzie jedną historię, ale ona nie jest śmieszna. Ale dobra, powiem wam jeszcze jedną historię, jak wracaliśmy. Niech będzie, moi drodzy, ta historia tramwajowa, autobusowa. Wracamy autobusem.
Raz ze szkoły. I kumpel mieszkał na zupełnie innym osiedlu i nigdy nie był w rejonie, w którym ja mieszkałem. U niego występowały bunkry. No wiecie, bunkry jakieś tam stare, nie? No i tak wracamy sobie autobusem. Ścisk oczywiście jak... No w autobusie przed pandemią, <laughs> nie oszukujmy się. No i tak wracamy, wracamy, no gadamy ze sobą, troszeczkę głośno niestety było i w pewnym momencie on mi rzuca takie pytanie. Ty, stary, powiedz mi, a czy u ciebie są jakieś bunkry? Ja tak patrzę na niego. Widać, że cały autobus oczekuje odpowiedzi. I nie mogłem sobie darować, więc rzuciłem po prostu tekstem.
Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście.
<laughs> O rany. I to właśnie, moi drodzy, są śmieszne historie ze szkoły. Moje śmieszne, które gdzieś tam faktycznie mi się przydarzyły, wiecie, w realnym życiu. Coś mi się wydaje, że jeszcze kilka z nich będę miał, ale już nie za długo, nie za dużo, no bo w szkole niestety mieliśmy przerąbane. A tymczasem, kochani, co? Do usłyszenia, nie? Mam coś jeszcze zagrać? No dobra, niech wam będzie, ale będzie krótka piosenka. Uwaga! Piosenka! Jak zwykle, kochani, pamiętajcie, bądźcie grzeczni, zjedzcie mięso, ziemniaki możecie zostawić do tego jak chcecie, możecie, nie wiem, walnąć suba czy tam łapki w bok. A do tego, kochani, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć. Pęk! Pora już, więc z nami chodź, odwiedzimy odległy ląd. Z Jake'em, Psem i człowiekiem Finem. Przygody pełne będą chwile.